A tutaj stawek, który wylał i sprawił, że pobliskie tereny stały się podmokłe. Tutaj widzimy kolejna kałuża. Tam dalej też. Jak tak dalej pójdzie, to odetnie nam drogę do dalszej części. I jak tu biegać? Jak już oczywiście wyzdrowieję, bo nadal jest słabo, ale jestem w stanie już chodzić na spacery, więc trochę się poprawiło, trochę ciężko mi się oddycha, ale, ale daję radę. Stwierdziłem, że nie ma co się poddawać, trzeba walczyć. Więc sobie chodzę na spacery, póki nie mogę biegać. A kardiolog, nie wiem, styczeń, połowa stycznia, może później zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie dzwonię, szukam najbliższego terminu, to wszystkie są najwcześniej, połowa stycznia. Chciałbym jak najszybciej, ale zobaczymy, czy to się uda, czy nie. Oczywiście prywatnie, bo państwowo to dwa tysiące dwudziesty siódmy, dwa tysiące dwudziesty piąty najwcześniej. Oj. Trzeba jednak być zdrowym, żeby chorować. To prawda, moi drodzy. Dobra, idę dalej sobie pochodzić. Życzę wam wszystkiego dobrego, dużo zdrowia i wspaniałego dnia. Hej!